Zatrzymała się, by pomóc nieznajomemu. Okazał się nim multimiliarder, którego wszyscy się bali. I zanim zaczniesz czytać tę historię, nie zapomnij skomentować, z jakiego kraju nas oglądasz. Noc ciężko opadła na most, gdy Klara zwolniła, widząc samochód z włączonymi światłami awaryjnymi. Nie miała obowiązku się zatrzymywać, była zmęczona po długim dniu pracy. Ale coś w tej scenie ścisnęło jej serce. Zaparkowała kilka metrów dalej, wzięła głęboki oddech i wróciła pieszo. W środku pojazdu siedział elegancko ubrany mężczyzna, nieprzytomny, z głową opadniętą na bok i wciąż zapiętym pasem bezpieczeństwa. Klara zapukała w szybę, potem ostrożnie otworzyła drzwi i zawołała go, lecz bez reakcji. Pierwszym odruchem było odejść. Ale przypomniała sobie ojca, który zawsze mówił, że nikt nie wie, kiedy sam będzie potrzebował pomocy. Zadzwoniła po pogotowie, jednocześnie sprawdzając, czy mężczyzna oddycha. Jego puls był słaby, ale równy. Gdy w końcu otworzył oczy, spojrzał na nią zdezorientowany. Spokojnie, już wezwałam pomoc, powiedziała stanowczo, choć w środku drżała. Mężczyzna próbował mówić, ale wydobył z siebie tylko szept. Klara podtrzymała mu głowę, by nie uderzył się ponownie, i czekała. W oddali słychać było syreny, lecz nocny ruch był powolny. Klara zdjęła płaszcz i okryła nim jego klatkę piersiową, chroniąc go przed zimnem. Mężczyzna patrzył na nią z mieszaniną zagubienia i nieufności. Dlaczego się pani zatrzymała? Wymamrotał. Klara nie zastanawiała się długo, bo ktoś musiał. Odpowiedziała. Zamknął oczy, jakby ta odpowiedź kosztowała go zbyt wiele sił. W tej napiętej ciszy Klara zauważyła drogi zegarek, nienaganne buty i luksusowy samochód. Pomyślała, że należy do świata zupełnie innego niż jej własny. Ale w tej chwili nie miało to żadnego znaczenia. Minuty dłużyły się. Jeden z kierowców zatrąbił z niecierpliwością i pojechał dalej. Nikt inny się nie zatrzymał. Klara poczuła ciężar odpowiedzialności i strach, że coś pójdzie nie tak, zanim nadejdzie pomoc. Zadzwoniła ponownie po pogotowie, prosząc o pilność. Kazano jej mówić do mężczyzny. Klara zapytała o jego imię. Zawahał się, jakby udzielenie tej odpowiedzi było niebezpieczne. W końcu powiedział: Wiktor. Nawet w słabości jego głos brzmiał władczo. Próbował się podnieść, ale Klara go powstrzymała. Niech pan się nie rusza, może być gorzej. Zacisnął usta niekomfortowo, czując się zależny od obcej osoby. Zwykle nie potrzebuje pomocy. Zdołał powiedzieć. Klara spojrzała na niego poważnie. Dziś pan potrzebuje.
Odpowiedziała bez ostrości. Ta krótka wymiana coś między nimi zmieniła. Ciche napięcie. Wiktor wahał się między wdzięcznością a podejrzliwością. Syreny zbliżyły się, a potem oddaliły, skierowane do innego zdarzenia. Noc znów się zamknęła. Klara poczuła frustrację, ale nie odeszła. Pomyślała, że mogłaby zadzwonić po kogoś innego, ale nikogo nie było. Wiktor oddychał coraz ciężej. Nie pozwól, żeby zabrali mnie do byle jakiego szpitala. Wyszeptał nagle, chwytając Klarę za ramię z nieoczekiwaną siłą. Zaskoczyło ją to. Najważniejsze, żeby było panu lepiej, powiedziała, próbując go uspokoić. W jej głowie pojawiły się pytania. Dlaczego ten strach? Przed czym ucieka? Jaką historię skrywa ten człowiek? Ale to nie był ten moment. Klara mówiła do niego o prostych rzeczach, o pogodzie, o moście, o śpiącym mieście. Tylko po to, by nie stracił przytomności. Wiktor słuchał w milczeniu, jakby te zwyczajne słowa były dla niego czymś obcym. Gdy w końcu w oddali pojawiły się światła karetki, Klara poczuła ulgę, ale też niepokój, którego nie potrafiła nazwać. Coś podpowiadało jej, że to spotkanie na tym się nie skończy, że pomoc temu nieznajomemu dopiero zaczyna zmieniać wszystko. Karetka zatrzymała się, a ratownicy działali szybko, odsuwając Klarę stanowczo, lecz bez brutalności. Wiktor został położony na noszach, a białe światła rozjaśniły jego bladą twarz. Zanim drzwi się zamknęły, odwrócił głowę z wysiłkiem i odszukał ją wzrokiem, jakby bał się, że zniknie bez śladu. Niech pani nie odchodzi. Zdołał powiedzieć ledwie słyszalnie. Klara skinęła głową i została na miejscu, dopóki karetka nie zniknęła w nocnym hałasie miasta. Cisza wróciła na most. Po raz pierwszy Klara poczuła ciężar tego, co się wydarzyło. Jej dłonie wciąż drżały. Pomyślała, że powinna wrócić do domu, zapomnieć o wszystkim. Ale coś kazało jej iść dalej. Kilka godzin później siedziała na niewygodnym krześle w szpitalu, obserwując ludzi, którzy wchodzili i wychodzili, nie zwracając na nią uwagi. Zawahała się. Pomyślała, że nie ma już sensu zostawać. Właśnie gdy wstała, podszedł do niej lekarz. Jest pani kobietą, która go znalazła. Klara skinęła głową. Odzyskał przytomność. Nalegał, żeby panią zobaczyć. Weszła do sali ostrożnie. Wiktor był podłączony do monitorów. Kruchy. Daleki od obrazu kontroli, który zdawał się go otaczać, nawet wtedy, gdy był nieprzytomny. Myślałem, że pani nie przyjdzie, powiedział. Klara wzięła głęboki oddech. Nie wiedziała, czy powinna. Wiktor milczał przez chwilę. Przez całe moje życie ludzie robią to, co wobec mnie muszą, z lęku albo z wyrachowania.
Pani nie miała żadnego powodu. Klara odpowiedziała prosto. Zobaczyłam kogoś, kto mógł umrzeć. O świcie pojawili się mężczyźni w garniturach, zimne spojrzenia, telefony w dłoniach. Atmosfera się zmieniła. Klara poczuła się nie na miejscu. Jeden z nich próbował wskazać jej wyjście, ale Wiktor, słaby, lecz wciąż stanowczy, odezwał się. Ona zostaje. Potem bez dumy i bez wymówek wyznał jej, kim naprawdę jest i dlaczego jego imię budzi strach. Mówił o decyzjach, które niszczyły życia, o władzy używanej jak tarcza, o pustych nocach. Wczoraj, gdy na mnie pani spojrzała, nie widziałem strachu ani interesu, powiedział. Widziałem człowieczeństwo. I to przestraszyło mnie bardziej niż śmierć. 2 dni później Klara wróciła do swojego życia, przekonana, że wszystko się skończyło. Myślała o tym mężczyźnie jak o dziwnym wspomnieniu, intensywnym, lecz zamkniętym. Aż otrzymała list, bez logo, bez liczb, tylko jasne słowa. Wiktor sfinansował centrum społeczne, które od lat próbowała stworzyć, by pomagać starszym ludziom, zapomnianym, jak jej własny ojciec przed śmiercią. Nie prosił o uznanie, nie chciał wizyt, nie chce, żeby widziano we mnie zbawcę. Napisał. Chcę choć trochę naprawić to, co zniszczyłem. W dniu otwarcia Klara patrzyła, jak pierwsi seniorzy wchodzą do środka powolnymi krokami i z niedowierzaniem w oczach. Poczuła ulgę, podziw i głęboki spokój. Zrozumiała, że zatrzymanie się tamtej nocy nie tylko uratowało jedno życie. Obudziło uśpione sumienie. Wiktor nie przestał być potężny, ale nauczył się być człowiekiem. A Klara potwierdziła prostą, potężną prawdę. Nigdy nie wiesz, komu pomagasz. Ale każdy gest ujawnia, kim jesteś, gdy nikt nie patrzy.